Sny pochowane na strychu nie mogą już spać. Idzie lato, jedno z pięknych nocnych lat. Poszło pod łóżko i kiźni panna, czy wspomnienie wiatr. Wymasz pamięci nocy wiatr, czy wadnie albo początek, bo walcz, walcz, już
Ja nie chcę iść pod wiatr, by wieje w dobrą stronę. Nie chcę biec do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie. Nie chcę kliknąć dnia, gdy w ręku mam tygodnie takie miłe, takie to miłe.
Ja nie chcę iść pod wiatr, by wieje w dobrą stronę. Nie chcę biec do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie. Nie chcę kliknąć dnia, gdy w ręku mam tygodnie takie miłe,
takie miłe.
Ja nie chcę iść pod wiatr, by wieje w dobrą stronę. Nie nadszedł czas, to chyba dobry moment. Nie chcę biec pod wiatr, biec pod wiatr.
Tak, po samym koncercie ustawiły się od razu kolejki do selfie.
Najpierw trzeba było się ogarnąć.
No.
Kolejka była taka długa, że zawijała chyba z 3 razy.
To było... Ale myśmy miały takie szczęście za każdym razem.
Że byliśmy na początku w miarę, nie?
Tak, no byliśmy na początku do selfie, na początku kolejki do selfie, to potem już do wszystkiego byliśmy na początku, bo kończyłyśmy tak mniej więcej na początku.
No.
I one jakby całe potem wydarzenia wszystkie były jednym przechodzeniem z kolejki do kolejki, więc po prostu jak zaczęłyśmy będąc na początku, to potem tylko...
Ta sama kolejka, tylko następne <laughs> wydarzenie.
Nie, no plus jeszcze dodatkowo ludzie się z kolejki wykruszali później, bo odpadły Silver i jeszcze byłyśmy bliżej, jeszcze szybciej.
No. Tak.
Także to było spoko. No to były selfie. Opowiedz mi o tym, jak się czułaś <laughs> podczas selfie.
Najpierw podeszłam ja do Pitsona. On mnie tak przytulił. Ja tak, dobra, weź głęboki oddech, oddychaj.
A Bitson był ostatni.
<laughs> Potem...
Najpierw był...
A, Boże, nie, Roda.
Roda był pierwszy, potem był Naracian, potem był Bitson.
Dlatego nie mogę, właśnie, dlatego nie mogłam oddychać. Poszłam do Narachana i nie oddychałam. On to zauważył.
O nie.
<laughs> Dlatego mnie spytał, jak się czuję. A ja tak, nie wiedząc co powiedzieć, a ja, dobrze, zestresowana. I tak nie wiedziałam, czy dobrze, czy jednak zestresowana. No, to tak było. Na Bitsonie już mniej więcej się trochę ogarnęłam, ale wracając może do Rody, dlaczego ja wstrzymałam oddech? Bo on mnie przytulił.
To tłumaczenie jest takie, bo on mnie przytulił, bo nie było słychać prawdopodobnie. Chyba że było słychać.
On mnie tak pięknie przytulił. Tak wszystkim kładł rękę tak na ramieniu, tak, tak, tak kładł.
Ja wiem.
A ja tą rękę miałam, o, tutaj nie widać jej, ona była tu.
Ja słyszałam historię przy...
Tak.
Żyj.
Dlatego nie oddychałam.
Żyj.
Padłam.
Żyj.
<laughs> Dobra, dobra.
Zupa dla mnie żyj.
Coś się ogarnąć?
Okej. Okej. Dalej, dalej, dalej.
Ale jedna laska za nami, nie, mówiłaś, że przed nami. Ona pocałowała Rogera.
Nie wiem, czy, nie, już nie pamiętam, czy była przed nami, czy za nami, ale ona potem była do nas przed nami w jakiejś kolejce i powiedziała, że pocałowała go. Ja to potem znalazłam
Tak, ja też widziałam to na Instagramie.
i ja takie...
Ale ona go nawet nie spytała.
Ona go nie spytała. To się nazywa napastowanie!
To się nazywa. Ale że my na to nie wpadłyśmy. Znaczy...
Człowieku, ja byłam tak speniana przy Rodzie, że to jest w ogóle, to zaraz do tego przejdziemy, nie? Co byśmy odwaliły przy autografach.
<laughs>
Nieważne.
Ja miałam w ogóle wrażenie, że Roda mnie polubił, a ja go olałam.
Nieważne.
<laughs>
No to za chwilę o tym.
Potem było co? Potem był high touch.
Tak, a czekaj, tak, no.
Tak. I znowu z kolejki do kolejki. <laughs> I jak ja szłam na przykład na ten high touch, to Roda powiedział do mnie hi again, tak wyciągnął łapki, więc on mnie chyba rozpoznał po tych selfie.
No. Nie dziwię się.
Przestałam oddychać, no dobra, no. <laughs> Może nie każdy tak miał.
No, nie, ty, tylko ty. Też nie oszukuj się. Znaczy, ja przestałam żyć przy Biceonie, jak się podeszłam do niego do zdjęcia, się do mnie uśmiechnął, ja takie, kurna, z czym do ludzi, typie, tam są drzwi. Wyjdź, panie.
Tak.
Mam na zdjęciu tak głowę o niego opartą i mam takie, moje serce, jak żyć? A jeszcze chciał zrobić, jeszcze się przejął, żeby nie mieć cienia telefonu na mojej japie. I się przejął.
Mi się tym nie przejął.
A mi się przejął, przestawił mnie, chwycił mnie tak w pasie i mnie przesunął, a ja takie... Gdzie te ręce?
<laughs>
Gościu!
Dobrze, że mi tak nikt nie zrobił.
Ja takie weź, ja, no właśnie, nie mogę o tym mówić. <laughs> Przepraszam bardzo.
Nie, ja bym wzięła telefon i poszła.
Nie dość, że wziął ten elektryka, dwa razy trzymałam jego dłoń na koncercie, to potem jej się w pasie przesuwał, trzymając. A ja taki kurde, jak żyć. Ten filmik będzie pięknym atakiem fangirling, bo ja to czuję.
Tak.
Dobrze. Dobra, high też przyminął, tak wiecie.
Szybko. <laughs> Bardzo.
No bo wiecie, podchodzi się do każdego, po prostu trzymacie go za łapki i wiecie, takie spojrzenie w oczy. No. Nogi mi się ugięły, znowu spojrzałam w oczy Biceona.
Tak, jak ja już byłam przy Rodzie, to już byłam prawie ukucnięta. <laughs>
Jak żyć. Ale oni są jeszcze do nas bardzo wysocy, my jesteśmy niskie.
Tak.
A oni są kurde tacy ten wielcy. A to było jeszcze widać podczas tego, jak był flashmob. Jak dziewczyny tańczyły, a oni byli strasznie wysocy przy nich.
Tak, i oni weszli. No.
I to było takie, o kurde. Ja to wtedy dopiero zobaczyłam.
No.
Oni są tacy chudzi i wysocy. Mimo tego, że cały czas tranżalają. Po high touchu były zdjęcia grupowe, których nadal nie ma. A mamy poniedziałek, koncert w czwartek. Co jest dalej? Po zdjęciach.
Było podpisywanie.
A
Nasz specjalny. Tylko dla DiaMint.
tak. Był event dla DiaMint z podpisywaniem. Szkoda tylko, że nie można było podpisywać płyt.
Albo czegokolwiek innego.
A no, tylko plakaty. Znaczy, bo podchodziło się do stolika i przed stolikiem stała taka ze staffu i ona dawała plakat. Give me. Give me.
A, no tak. <laughs>
Mój jest już antyramie, także wygląda tak. Się wszystko odbija, widzę. Wspaniale.
Tak.
Ale to więc weźmy to. To zdjęcie w ogóle jest piękne.
Tak.
To, co jest na plakacie. Aaaa, widzę. <laughs> Tak, to jest jedyny komentarz do mnie.
Tak. Teraz cudowne przejście nasze koło chłopaków.
To jest tak. Ty proszę opowiedzieć swoją... Podeszłaś pierwsza, bo ja podeszła do mnie pierwsza. Do wszystkiego zazwyczaj... Raczej szłaś pierwsza, to chyba...
Tak, wpierdzielałam się. <laughs> A to zawsze ciebie puszczałam pierwszą. Nie wiem, jak to robiłyśmy, że to w końcu, na końcu, koniec końców i tak ja szłam pierwsza.
No, w kolejce ja stałam pierwsza, a wchodziła ona pierwsza.
Tak. <laughs>
Ja takie... Za każdym razem. Ja patrzę w dół.
Tak, za każdym razem. Nie wiem, jak to się stało.
Dobra, opowiedz swoje.
Pierwszy był Biceon.
Tak.
I ja tak trochę zestresowana.
O, był. No był.
W końcu teoretycznie mój bias.
Teoretycznie.
Wtedy już tak nie bardziej praktycznie. <laughs> Niestety.
Dobra.
I miał panią obok do tłumaczenia, nie wiem, czy zauważyłaś.
No.
Tak, bardzo miłą panią miał. Na szczęście mnie zrozumiał po angielsku, moim łamanym, <laughs> tym, chciałam powiedzieć japońskim.
<laughs> Ogarnęłam, strzałam ja. <laughs> Angielski.
Tak, angielskim.
No.
Więc po prostu się zdanie rozczłonkowałam na tyle, że mógł w stanie to ogarnąć, <laughs> bo ja byłam tak zestresowana, że to było...
Ona już robiła rzeczy, a nie dokończyła zdanie.
To było najlepsze, to po prostu ja może powiem po polsku.
Dobrze.
Czy ja mogę dotknąć twojej twarzy?
Dotknąć twojej twarzy.
Nie, to już było przy mogę.
To już było przy mogę?
I on tak patrzył na ręce, nie wiedział, o co chodzi i dopiero jak skończyłam zdanie, on o! I wsadził to.
I ona mu tak, ja wam zademonstruję.
I tak.
Ona tam miała tak ręce, on wsadził i ona tak jeszcze ten, i tak miała tak centralnie na twarzy i takie, ja walę.
Tak. W dotyku też jest idealny.
Dlatego naprawdę.
<laughs> Tak.
Ja pierwsze co wychodzi, wyszłyśmy, powiedz, czy on ma taką miękką, idealną, piękną cerę, jak wygląda.
Ma. <laughs>
Tak, dobrze.
Potem był Naraczan, to z nim trochę pogadałam, dałam mu zbiorczy list dla MONT, żeby sobie poczytali. I spytałam go, jaka jest jego ulubiona postać w LoLu, bo gra. Że ja też gram, to wiedziałam, o jaką postać mu chodzi. Nawet przybił mi za to piątkę, że gram. I mrugnął do mnie. <laughs> Tak. Ja już chciałam odchodzić do Rody, a on jeszcze do mnie mrugał. <laughs> Co z tego, że już przed nim stała Paulina. <laughs> Tak. Fani League of Legends tak bardzo. I najgorsze, co w życiu zrobiłam. <laughs> Roda. O, Roda, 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 Roda.
Coś poszło nie tak. Ale to nam obróć poszło nie tak w tym momencie.
Ewidentnie. Tak. I to było coś takiego. On do mnie hi, ja hi. On coś do mnie mówi, że dziękuję, że przyszłaś na koncert. Ja tak kiwam głową, dosłownie kiwam głową, bo mnie tak sparaliżowało. Jak przy Naraczanie gadaliśmy sobie i mieliśmy słowotok, to przy Rodzie poszło. <laughs> Kompletna cisza. On cały czas mówił. I na końcu powiedział do mnie, kocham cię, po polsku. Na co Oliwia, thank you, odwróciła się i poszła.
To mnie dalej bawi.
<laughs> Moja mama śmiała się z tego pół godziny.
Najgorsze jest to, że ja tam byłam, a to mnie dalej bawi.
Tak, jego mina prawdopodobnie była bezcenna. Cieszę się, że odwróciłam się tyłem i tego nie widziałam.
A najgorsze jest to, że dwie pod rząd go zlały. <laughs> Bo ja, słuchajcie tego. Przejdźmy, dobra, zacznijmy od Biceona, tak? Podchodzę do Biceona, ona odeszła. Także ja byłam o tyle szybko przy niej po plakat, że jakby widziałam tą całą sytuację, tam wiecie o co chodzi, nie? Bo normalnie potem następna dziewczyna po mnie miała już większą przerwę czasową niż ja między mną a Oliwią w podchodzeniu, nie? Nie wiem, dlaczego tak szybko podeszłam. <laughs> Byłam w takim stresie, że nie ogarnęłam. Dobrze, tam dałam mu ten plakat, on mi tam podpisuje i ja mu mówię, teraz nie mam telefonu, żeby to pokazać. Dobra, wytłumaczę wam.
Możesz użyć mojego.
Dobra, mniejsza z tym. I ja mówię mu, że przyszłam tutaj dzisiaj na koncert z najprzystojniejszym mężczyzną na świecie. On tak spojrzał takie, o, okej. A ja odpaliłam telefon i z włączoną przednią kamerką obróciłam telefon w jego stronę tak, że widział siebie.
Tak bardzo, Paulina.
Paulina kontra bias. Ale słuchajcie, tu całe to moje opowiadanie, wszystko, jak ja przeżywam Biceona, nie? Usłyszycie za chwilę, co odwaliłam przy Rodzie. Jakby to on był moim biasem. Ja nie wiem, co się stało. To może ja to nie rozumiem, co tu się wydarzyło.
Moim został i bardzo źle.
Podchodzę do Naraciana, tak jak po prostu wydukałam jedno słowo po drugim, ledwo co oddychając do Biceona, a propos jeszcze Biceona. Ja już chcę iść do Naraciana, a Staw do mnie, byłam tak przejęta tym, że w ogóle się odezwałam do Biceona, że nie rozumiałam, 3 razy babka mi powtórzyła, czego ona ode mnie chce. Jakby mój mózg nie złapał żadnego wyrazu, który ona do mnie rozmawia, nie? A jej chodziło o to, że Biceon chce mój telefon, bo mnie wybrał. A ja takie, że co?
<laughs> Jak to brzmi, bo mnie wybrał.
No bo ona mi to po angielsku mówiła, nie?
<laughs> No.
A ja takie, co? Takie, ona mi to 3 razy powtórzyła. A ja takie, a Biceon tak wyciągnął sam potem już rękę. I ja tak, okej, <laughs> oddaję mu ten telefon. Włączył sobie mój telefon, znaczy w sensie aparat, nie? Bo tam wystarczy tylko przesunąć, gdzie włączy. Włączył sobie nagrywanie, także na tym nagraniu to ja widzę sufit, nie? I zaczyna mówić, że dziękuję, dziękuję, że przyszłaś, tam po angielsku. Dziękuję za przybycie na koncert. I potem jest kocham cię po polsku. I jest jeszcze raz thank you. I wyłączył to, oddał mi. I ty już odchodziłaś od Naraciana, bo to była taka długa przerwa, że Naracian już musiał poczekać ten moment, jak on mi nagrywał, nie? I ja tak patrzę, ty już jesteś!
No dlatego ze mną gadał o LoLu.
I ty już jesteś praktycznie przy Rodzie, a ja takie, kurde, <laughs> muszę iść do Naraciana i takie, byłam w takim szoku, że nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić. On właśnie trzymał mój telefon, <laughs> oddał mi go, nagrał mi wiadomość i jeszcze mi podziękował, jeszcze mi potem znowu powiedział, że mnie kocha, kocha po polsku. A ja tak patrzę na Biceona
Przestań.
i spojrzałam na Naraciana i on tak na mnie patrzy. <laughs> Takie, kurde, muszę teraz z nim rozmawiać. <laughs> Takie, co on zrobi ze sobą. A do Naraciana tak zaczęłam mówić. Po prostu poleciało. Mówię do niego. Tutaj ledwo umarłam przed sekundą, a tutaj sobie po prostu mówię. A ja tak, dobrze. Potem to ogarnęłam dopiero, nie? I gadam.
Ja też tak miałam, że rzeczywiście zestresowałam się przy Bitsonie, ale jak poszłam do Naraciana, to tak gadaliśmy, gadaliśmy, nadszedł czas Rody i
To jest właśnie to, słuchaj, nie?
było tylko gorzej.
To jest gorzej. Gadam z Naracianem i się go pytam, czy podobał mu się mój lightstick. I Roda już był wolny, bo to tak szybko od niego uciekłem.
Roda, przepraszam.
Że on też mi odpowiedział na to pytanie. Serio, ja pytam się Naraciana, czy mu się podoba lightstick. A on mi na to, że bardzo mu się podoba i on też odpowiedział, że mu się podoba i że w ogóle piękny coś tam, wiecie, zaczął mi mówić, że bardzo mu się podoba i że w ogóle świetna robota i taki tam, wiecie, good job. A ja dobrze.
Dobrze. A Oliwia gdzie już stała 3 metry dalej.
On był, a ja tak patrzę, gdzie to wciął. <laughs> Dobrze.
Ja go chciałam tylko...
I naraz, słuchajcie, ten był zlany.
Ja do Rody chciałam tylko powiedzieć, czy mogę się przytulić. Nie dam rady.
Ja też miałam plan, a odchodzę, a Oliwia, jesteś głupia, że tego nie zrobiłaś. No bo ja chciałam
Sama nie dam.
się zapytać Rody, jako że go kocham, czy mogę mieć zdjęcie z naszymi dłońmi trzymającymi się. Nie zdołałam tego zrobić, ponieważ odeszłam od Naraciana, spojrzałam na Rodę, patrzyłam na niego, jak mi podpisuje, po czym jak on podniósł wzrok, miał być kontakt wzrokowy, mój wzrok był gdzieś indziej. <laughs> Nie wytrzymałam 2 sekund kontaktu wzrokowego z nim, nie potrafiłam na niego patrzeć, nie mam pojęcia, co on do mnie powiedział, ani jednego słowa, nie wiem nic, co się wydarzyło w tym momencie, jakby ta sytuacja nie miała miejsca. Po czym tak spanikowana i trzęsąca się bardziej niż przy Wiceonie, wzięłam ten plakat, <laughs> odwróciłam się i słyszę tylko takie kocham cię, a ja takie Saranda! <laughs> Trzymając ten plakat tak kurczowo patrząc na niego.
To i tak lepiej niż ja.
Saranda! To dziękuję, to thank you jest najlepsze.
Ja podziękowałam i poszła.
Ale bo on do mnie coś mówił, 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 mówił.
Do mnie też cały czas mówił, a ja nie, nie, nie.
A ja miałam taką pustkę w głowie, taka cisza po prostu.
Do mnie też cały czas się mówił, a ja tylko thank you, thank you, thank you, thank you.
Ja miałam wrażenie, że on się mnie coś... A ja tylko, że ja mam wrażenie, że on się mnie coś zapytał, a ja po prostu na niego patrzyłam, miałam taką pustkę, nie odpowiedziałam, wzięłam plakat, odwróciłam się i w pół odwrotu on mi mówi, że mnie kocha, a ja takie Saranda!
Mnie też. Ja też miałam wrażenie, że on mnie o coś zapytał, a ja takie thank you, thank you, thank you, thank you, więc jeśli o cokolwiek mnie zapytał, to moja odpowiedź brzmiała dziękuję.
Odpowiedź była dziękuję, nawet a kocham cię.
Bo ja chyba z 5 czy 6 razy powiedziałam po prostu do niego, jak on coś mówił, thank you.
Wyszło nam świetnie, także wiecie, nie wiem, co się wydarzyło.
Za rok pójdzie lepiej.
Nie sądzę.
Muzi!
Postaramy się nie zlać Rody obie.
Ja mu napiszę cały elaborat.
Ona już planuje napisać książkę.
Tak. <laughs> Książkę dostanie.
No, tak mi przykro, że cię zlałam w zeszłym roku.
Tak, to będzie takie bardzo przepraszam.
Naraczan bardzo dobrze radzi sobie z angielskim.
Tak.
Bardzo dobrze. W ogóle się nie zastanawia praktycznie nad tym, co mówi.
Tak.
I ja mam takie: dobrze. Bardzo dobrze nawet bym powiedziała.
Mi musiał tylko dwa razy powtórzyć postać, którą gra, bo nie spodziewałam się, że powie nazwę tej postaci po angielsku i musiałam przyswoić, jak to będzie <laughs> po polsku.
Naprawdę? To jest jakaś różnica?
Jest. Ja się zastanawiałam, o co chodzi przez jakieś ułamek sekundy, a on tak zaczął mi tłumaczyć, a ja w tej chwili, w tej sekundzie tak zakomunikowałam sobie, że tak, to jest to. I tak, okej, I know, I play. I to było takie szybkie w jednym zdaniu i on takie oczy. Okej. <laughs>
Tego nie słyszałam.
To jeszcze z takich głupich <laughs> sytuacji, co zrobiłam.
My tutaj jeszcze jakiś przypał miałyśmy?
Oczywiście, pytali się, kto zrobił lightsticka, my skaczemy, skaczemy, oni thank you, Oliwia. Welcome! Na całą arenę.
Taka cisza była! W całym klubie zapadła cisza i nagle takie. Ja tam pokazałam serduszko, jak ona nas pokazała, a Bicon jeszcze raz, że thank you Mint. W ogóle to było takie słodkie, bo on tak przytulił tego lightsticka, thank you Mint.
Tak. Tak.
Jeszcze tak wyciągnął i a Oliwia takie, zapadła cisza, bo to było centralnie po tym, jak on to powiedział, bo wszyscy słuchali, nie? I nagle takie <laughs> welcome.
I Roda oczywiście zaczął się śmiać, Naraczan zaczął się śmiać, a Bico mi się odwrócił do nas.
Idealnie.
Więc jak już ci mówiłam, że ze mnie zazwyczaj się śmieją na koncertach, to już wiesz, o co chodzi.
No. Ale to było takie, że nas na koncercie powiedzieli, że jadą od razu stąd do Wawy.
No.
I dosłownie myśmy wyszli z tego klubu i jeszcze tam połowa osób miało do podpisu plakaty, nie? A już podjechał pod nich samochód. Wiecie, van, cały czarny. <laughs> To ciekawe po co. Takie dobrze.
Tym bardziej, że rano też był taki.
No, dosłownie. Rano mamy tam przed 11 stoimy sobie, czekamy na numerkowanie, podjeżdża van i tak z 10 minut stoi, nie? <laughs> Takie wiecie.
Potem podjeżdża wielki tir?
Nie, taki większy dostawczak, nie?
Dostawczak, nie?
I centralnie prawie mnie przejechał, no ale dobrze, nieważne, wybacz mu. Co się śmiałam, że mogę zginąć od sprzętu Mont. I tak stanął, tak wiecie, zasłaniając drzwi wejściowe boczne i ten van, nie? I po czym ustawił się po paru minutach z powrotem, tak jakby Gdzie indziej i ten van odjechał.
Gdzie indziej.
Mamy takie, dobrze. Czyli 10 minut stali się na nas patrzyli. <laughs> Tak było.
Tak.
Nie oszukujmy się. Tak właśnie było. Będę ją zmuszać do jeszcze innych filmów. <laughs> Rozumiecie? Może być jeszcze gościem. Także dziękuję Wam za oglądanie i do następnego razu. Cześć.
Thank you so much. Thank you for coming today. Komche. Thank you so much.
싸길래 말래 싸길래 말래 싸길래 말래.
만들어 각본 없는 너와 나의 드라마. 귀여운 네 얼굴은 또 하나의 드라마. 잘 들은 너 없이는 사하라의 사막. 힘들은 네 얼굴이 떠.
Oh my god, our pure idol. Right? No? Okay.
Are we pure? No.
I know? Yeah, okay. Okay.